Media bardzo mocno promują takie hasło moje ciało, mój wybór.
Jestem wdzięczny mojej matce, że mnie nie usunęła.
Kim my jesteśmy, że decydujemy, kto ma się narodzić, a kto ma przedwcześnie umrzeć?
Kiedy się zaczyna i kiedy kończy się życie? I kto może o tym decydować? Dzisiaj popularnymi tematami w dyskusji publicznej jest aborcja i eutanazja. Pismo Święte mówi bardzo dużo o życiu, czy mówi również i o tych tematach, i jak na temat aborcji i eutanazji myślały i myślą dzisiaj pokolenia. Więc Marku, gdybyś mógł zacząć i powiedzieć o tym, jak to było kilka dekad temu w Kościele i w społeczeństwie.
Zacznę od eutanazji. Eutanazja nie była tematem z tego, co odtwarzam sobie i medialnie, i społecznie, środowiskowo, to nie pamiętam. Być może w krajach Zachodu już mówiono nieco o cierpieniu osób sędziwych, schorowanych szczególnie, które szukają rozwiązania tego problemu przez skrócenie sobie życia. Mówię tak skrótowo bardzo. To nie pamiętam, żeby ten temat się pojawiał. Aborcja, no to był temat bardzo tabu. To taki ukryty był. Jeśli ktoś abortował dziecko, to nikt nie mógł o tym wiedzieć. To było ukryte przed opinią publiczną, nawet rodziną najbliższą, bo było to niepoprawne, było to złe. I niezależnie chyba od tego, no, żyjemy w kraju zdominowanym przez Kościół, tak? Czyli przez światopogląd taki religijny. Może stąd też taka silna potrzeba ukrywania rzeczy wskazywanych przez Kościół jako negatywne, również ogarniała społeczeństwo i jego sposób myślenia. Tak jak to pierwsze chyba było rzadkie albo nie istniało, tak to drugie, czyli aborcja, jednak miało miejsce, ale cały ten przemysł, przepraszam za sformułowanie, nie był tak rozbudowany jak dzisiaj. I nie było przyzwolenia na to ze względów na moralność, czy etykę, czy sposób myślenia, czy bojaźń, jakkolwiek to ująć. Więc nie były to tematy tak głośne, tak tak też dzielące ludzi, jak dzisiaj w społeczeństwie, w którym żyjemy.
A jak w czasach przemian?
Znaczy ja tak pamiętam chyba głównie siebie. Przed nawróceniem pankowałem trochę. Pankowanie generalnie oznaczało taką postawę pewnej kontestacji tego, co było. I pamiętam, że mi tak trochę z takiej logiki wewnętrznej tego, kim chciałem być, to wynikało, że powinienem być za aborcją. No bo jakby system, Kościół katolicki to też jakiś system, więc jakby tak mi trochę to wynikało, że to jednak jest okej.
Okej, aha.
I pamiętam nawet jakąś taką rozmowę w liceum, którą pamiętam prowadziłem z panem od geografii, który może nie był jakimś super mocnym katolikiem, ale jednak był konserwatywnym katolikiem. Pamiętam, że go przekonywałem do tego, że jednak kobieta powinna mieć ostateczne zdanie. Ale pamiętam, że jak go już tak, on się nie dał przekonać, no ja tak tam próbowałem wygrać. I pamiętam, że chyba później sobie pomyślałem, ale czy ja tak naprawdę w to wierzę?
Mhm.
Taka second, takie pomyślenie.
No tak.
I myślałem, i chyba nigdy nie byłem tego przekonany. Tak mi to na logikę wynikało.
Tylko antysystemowo.
To był tylko takie antysystemowe. Natomiast pamiętam, że no na pewno myśmy stracili pierwsze dziecko. I pamiętam, że to wtedy też dotarło do mnie, że nie jest to wcale oczywiste, ani nie jest to wcale takie naturalne, coś, co mi się należy, coś, co po prostu się dzieje, że dziecko się rodzi. I tak, dokładnie.
O czym ty możesz zadecydować.
A długo tak myślałem. Pamiętam, jak się nawracaliśmy, to nam wtedy, jak braliśmy ślub z żoną, to ktoś tam nam mówił, słuchaj, tam 2 dni, pierwsze lata to sobie tak nacieszcie się sobą, bądźcie razem, po co wam tam dzieci. No i myśmy to tak trochę przyjęli jako taką, no zresztą wierzyliśmy tym ludziom, którzy nam to mówili. I powiedzieliśmy sobie, no pewnie, dlaczego nie, rzeczywiście jesteśmy biedni, to sobie się nacieszymy, pobędziemy razem, po co tam dzieci. No i potem się okazało, że po tych 2 latach to tak naprawdę no, staramy się, a tu nie ma tych dzieci. No, rok się staramy, drugi, a potem wreszcie pojawia się to pierwsze dziecko i umiera. I pamiętam, że wtedy miałem takie silne przekonanie, znaczy to już wcześniej było, ale to było już takie potwierdzenie tego, że właśnie życie jest cudem, życie nie jest oczywiste. Jeszcze jedna taka myśl, kiedyś miałem takiego kolegę, który urodził się w taki sposób, że nie znał swojego ojca, jego matka też nie znała jego ojca i on powiedział coś takiego: jestem wdzięczny mojej matce, że mnie nie usunęła.
Mhm.
I to też gdzieś mi zostało, to jego świadectwo takie właśnie w pamięci, że może on chce żyć i on jest wdzięczny, że żyje. I tak już trochę reasumując to wszystko, myślę sobie, że po prostu traktujemy chyba życie zbyt lekko.
Paradoksalnie często, kiedy ludzie w takim swoim zapatrzeniu w siebie, że potrafią, że jakby myślą sobie, że mogą wybrać moment, okazuje się, że nie mogą tego momentu wybrać. Okazuje się, że to nie jest takie wszystko oczywiste. Potem bardzo gdzieś tam próbują, gdzieś w okolicach 40 czasami, tak? Bo ktoś nagle się budzi w okolicach 40, że chce mieć dziecko. Nagle się okazuje, że to nie jest takie proste, nie wszystko się w życiu układa tak, jak ja bym chciał, kiedy ja bym chciał. Czyli gdzie z jednej strony jest wyrzucenie z tego dziecka i wyrzucenie tego życia, wybór mojej własnej woli, a z drugiej strony nagle się budzą ludzie i okazuje, że to tak nie działa. I to jest jakaś taki paradoks chyba, w którym żyjemy dzisiaj. Bardzo przykry i smutny. A jeszcze jedna trzecia myśl, już zakończę. Jak byłem w Afryce, a kilka razy byłem w Afryce, zawsze modlitwa afrykańska się rozpoczyna od takiej jednej prostej frazy: Boże, dziękuję Ci za dar życia. I tam naprawdę myślę, że ten dar życia doceniają. I co ciekawe, to się przekłada na to, że tych dzieci jest dużo. Dużo tych dzieci też ginie, bo cały czas dużo ginie, ale cały czas bardzo dużo się ich rodzi, bo życie jest faktycznie traktowane jako dar, który się przyjmuje.
No to dzisiejsze pokolenie, no to zdecydowanie, no widzimy to, media bardzo mocno promują takie hasło moje ciało, mój wybór. Zupełnie nieprawdziwe. Jeśli to jest twoje ciało i zostało zabite w środku coś, co żyje, to dlaczego umiera to coś, co było w środku, a nie twoje ciało? Tak jak traktuje się ciążę, tak jak, nie wiem, jakiegoś pasożyta po prostu, że to dziecko w środku.
Ale też nikomu nie pozwalamy ciąć ręki, prawda?
Dokładnie, bo to jest, no, tak jakby to był jakiś pasożyt. Uważam, że to jest tragiczne. Równocześnie w drugą stronę decydowanie o tym, że jeśli ktoś już się czuje źle ze swoim życiem, to nie ma problemu, możemy nawet zapłacić za to, żeby mógł sobie to życie odebrać w bardziej, zupełnie w cudzysłowie trzeba to powiedzieć, w bardziej cywilizowany sposób sobie odbiera życie. No to są absurdy jakieś. To, że dzisiaj się dyskutuje o tym, kiedy się życie zaczyna, czyli kiedy dziecko jest dzieckiem, czy jak mu zacznie bić serce, czy od któregoś konkretnego tygodnia, no to jest tak absurdalna dyskusja, że mam wrażenie, że ci ludzie sami w to nie wierzą, że o tym rozmawiają. No, życie zaczyna się wtedy, kiedy się zaczyna życie, no, kiedy mamy zupełnie nowy organizm, który sam jakby funkcjonuje, rozwija się, ma zupełnie nowy kod genetyczny i jeśli mu nie przeszkadzać, to będzie z tego człowiek. No to wtedy się zaczyna życie i nie wiem, jak bardzo trzeba mieć wyprany mózg, aby uważać inaczej, że nagle będziemy wyznaczać sztuczne granice, że wtedy, kiedy zaczyna bić serce, tak jakby wcześniej to nie żyło, albo wtedy, kiedy zaczynają być jakieś fale mózgowe, tak jakby wcześniej to nie żyło. No absurdalne są te granice, które sobie wymyślamy.
I uważam, że my jako chrześcijanie powinniśmy na ten temat bardzo jasno się wypowiadać. Że jeśli coś do nas należy, to to właśnie wstawanie w obronie ludzkiego życia. I obecnie jestem członkiem zboru, który w takim zdrowym tego słowa znaczeniu jest dumny z tego, że członkowie tego zboru ratowali życie w czasie II wojny światowej. Że myśmy ratowali Żydów, że były w naszym zborze rodziny, które ryzykowały własnym życiem, aby uratować czyjeś życie. I marzy mi się dzisiaj to, aby nasz zbór, czy w ogóle chrześcijanie dzisiaj byli tak samo dumni z tego, że my znowu stajemy po to, aby bronić ludzkiego życia. Wstajemy, idziemy wbrew kulturze. Adolf Hitler mówił, że Żydzi to nie jest prawdziwe życie, to nie są ludzie. Dzisiaj kultura mówi, że te dzieci, które są w łonie swoich matek, to nie jest jeszcze prawdziwe życie.
To zlepek komórek.
Dokładnie. Niczym się to nie różni. To my jako chrześcijanie, uważam, powinniśmy dzisiaj stawać w prawdzie i jasno pokazywać nie tylko co mówi Boże Słowo, bo to jasno wynika z Bożego Słowa, ale to wynika po prostu z czystej logiki. Nie trzeba się nawet powoływać na Boże Słowo, aby być pro-life'owcem i wierzyć w to, że życie jest święte.
Ja jestem ostrożny z takim myśleniem dla każdej formy życia, dla każdej formy życia, nie tylko ludzkiego, ale szacunek dla Bożego stworzenia generalnie. Szacunek dla Bożego stworzenia jest też umiejscowieniem siebie we właściwej pozycji do tego, co Bóg stworzył, kogo stworzył, różnorodnie stworzył. I ja jestem częścią tego stworzenia, a nie decydentem o stworzeniu. I jeśli z tej perspektywy będę patrzył, to raczej będę dbał o to, żeby podtrzymać życie, tak jak w czasach mojej młodości, gdzie tak zwana selekcja naturalna następowała, czyli słabsze organizmy przy ubogich możliwościach medycznych ludzie umierali albo przedwcześnie, albo umierali męcząc się i tak dalej, i tak dalej, więc reszta tego świata stworzonego asystowała, pomagała, podnosiła na duchu, a nie wymyślała machiny, która właśnie w sposób inteligentny, cywilizowany odetnie tobie tlen, odetnie tobie życie i zadecyduje. Kim my jesteśmy, że decydujemy, kto ma się narodzić, a kto ma przedwcześnie umrzeć? Jest to nieporozumienie, jeśli chodzi o rodzaj ludzki, to jest taka forma samoprzekleństwa, takiego niezrozumienia też celu pojawienia się nas jako tworu Bożego. Więc ja osobiście cierpię, gdybyś zapytał mnie bezpośrednio o moje przekonanie, Jestem absolutnie przeciwny i jednemu, i drugiemu. To tak, żeby nie kluczyć i aborcji, i eutanazji. Cywilizacja zachodnia sobie to inaczej tłumaczy, ale widzimy, że powoli, ale skutecznie cywilizacja zachodnia między innymi przez to zaczyna popadać w niebyt.
Umiera.
Właśnie to gdzieś tam ta dychotomia się pojawia w różnych obszarach życia, a szczególnie w tym obszarze życia i śmierci. Nie mamy do tego prawa.
Ja bym powiedział, że to jest taka forma braku pokory wobec istnienia. Jeśli ktoś nie ma szacunku do życia, to znaczy, że i myśli, że on sobie może sam to wszystko wyznaczyć, to tak jakby no, stawia się rzeczywiście w pozycji kogoś, kto wyznacza to życie. No ale nie wyznaczamy swojego życia. Nie wyznaczamy chorób, nie wyznaczamy, no mnóstwa rzeczy nie wyznaczamy. Że tak naprawdę jakby bycie za aborcją i za eutanazją to jest podtrzymywanie fikcji. Bo to jest fikcja, że my sobie sami wszystko wyznaczamy. Znaczy nie, to jakby ty się urodziłeś bez swojej woli, możesz wybrać zabić to dziecko, ale w tym momencie tak naprawdę to jakby wkraczasz w obszar, który tobie jest dla ciebie zamknięty. Nie ty wyznaczasz to życie, nie ty je stworzyłeś. I ty, jeśli ktoś mówi, a ja teraz też chcę sobie właśnie jakby idąc dalej tą swoją, za tą sprawczością, chcę sobie wybrać czas śmierci, no okej, to społeczeństwo jakby wybiera to, ale jaki jest skutek ogólny dla społeczeństwa? No właśnie to, że to społeczeństwo umiera, że to społeczeństwo ginie, to społeczeństwo jest słabe. Dlaczego? Bo ostatecznie nie ma pokory wobec tego, co najważniejsze. Nie przyjmuje, nie rozpoznaje jakby tego, że życie jest życiem, że życie jest poza nim, że są tajemnice, że są że są pewne dary nam dawane i że my owszem, my mamy w pewnym sensie tym zarządzać, ale w pokorze i w takim zrozumieniu swojego zadania, swojego odcinka, a nie w takim bałwochwalczym przekonaniu, że my to wszystko sami sobie jesteśmy w stanie zaprojektować, skonstruować i że to wszystko jest nam poddane. No nie jest nam w 100% poddane i trzeba właśnie z pokorą to, myślę, gdzieś uznać. A także w pewnym sensie mam satysfakcję może, że takie społeczeństwa umierają. Mam nadzieję tylko, że Polska w tym kierunku nie pójdzie.
Mhm. No dla mnie, na podsumowanie jeszcze mogę powiedzieć, że dla mnie takim bardzo ważnym doświadczeniem w moim życiu, już mówiłem o tym w poprzednich odcinkach, że moi rodzice wychowują trójkę dzieci, czy już teraz nastolatków z zespołem Downa. Są to dzieci, którym dzisiaj cywilizacja zachodnia odmawia prawa do życia, a paradoksalnie są to osoby, które najbardziej się życiem cieszą. Ja nie znam innych ludzi tak wdzięcznych, tak szczęśliwych, tak radosnych, tak kochających, jak te właśnie dzieciaki.
I ci, którym radość do życia się odbiera, cieszą się tym życiem, a ci, którzy życiem mogliby się cieszyć w pełni zdrowia, narzekają na to życie i mówią, jakie życie jest bez sensu. Po prostu człowiek bez Boga nie ma pojęcia, o czym mówi, kiedy mówi o życiu. To są zupełnie rzeczy arbitralne i człowiek bez Boga, myślę, że zawsze będzie podejmował wtedy złe decyzje, bo będzie podejmował je subiektywnie, a nie obiektywnie, myśląc tylko i wyłącznie o sobie, a nie o czymś większym i poważniejszym. Kończąc ten odcinek, chciałbym się zwrócić do wszystkich osób, które myślą o popełnieniu aborcji, a być może dokonały aborcji i nie potrafią sobie z tym poradzić. Jeśli potrzebujesz pomocy, zachęcam, napisz do nas, czy to znajdując nas przez YouTube, czy wchodząc na stronę baptyści.pl w formularz kontaktowy. Jesteśmy gotowi Tobie pomóc z tym problemem, z którym się zmagasz, tak jak będziemy potrafili najlepiej. Chrońmy życie, zabiegajmy o życie, troszczmy się o życie. Nie jesteśmy panami życia, raczej wdzięczni Bogu, oddani Jego suwerenności, Jego prowadzeniu. Kroczmy przez radości i cierpienia i szanujmy dar życia, którym zostaliśmy obdarzeni i troszczmy się o niego z niesamowitą ostrożnością. Do zobaczenia.